Cześć, jestem Joanna Szymańska z czasopisma Wolność Prawdy. Roksana Węgiel będzie miała problemy przez narzeczonego. Produkcja Tańca z gwiazdami ma już dość. Miłość potrafi uskrzydlić, ale też zmienić człowieka. Roksana Węgiel, dziewiętnaście lat, świata nie widzi poza swoim ukochanym. Ufa mu tak bardzo, że powierzyła mu swoją karierę. Kevin Mglej, dwadzieścia siedem lat, decyduje o tym, z jakimi mediami może rozmawiać, co zaczyna niepokoić produkcję Tańca z gwiazdami. Większości wywiadów odmawia, co utrudnia pracę przy promocji show, którego przecież Roksana jest jedną z największych gwiazd, mówi nasz informator. Roksana Węgiel będzie miała problemy przez narzeczonego. Produkcja Tańca z gwiazdami ma już dość. Jeszcze w tym roku Roksana Węgiel i Kevin Mglej powiedzą sobie sakramentalne tak. Piosenkarka często jest pytana o to w wywiadach, ale konsekwentnie odmawia zdradzania jakichkolwiek szczegółów. Odbędzie się w Polsce w tym roku. To będzie tradycyjny ślub, wyznała jedynie i zażartowała, że może powiedzieć, że suknia będzie biała. Tak mała wylewność jest zaskoczeniem, bo do tej pory chętnie rozmawiała z dziennikarzami na tematy dotyczące jej życia prywatnego. Wszystko zmieniło się, gdy u jej boku pojawił się Kevin i zaczął zarządzać jej karierą, a także dobierać media, którym może udzielać wywiadów. Niektórzy żartują, że jest jak jej ochroniarz, bo nie odstępuje jej na krok. On decyduje, z którymi mediami wolno jej rozmawiać. Większości wywiadów odmawia, co utrudnia pracę przy promocji show, którego przecież Roksana jest jedną z największych gwiazd. On też musi autoryzować wszystko, każdą wypowiedź. Zamknął ją w złotej klatce i broni dostępu, czego wszyscy w produkcji mają dosyć, słyszymy.
Nie zapomnij zasubskrybować.